No trudno. Witam serdecznie, cieszę się, że Państwo znowu są z nami, czyli rozumiem, że miłość do dwóch pedałów nie zanika, nie umiera. Super. W związku z tym dzisiejsza wycieczka, tak jak pisaliśmy, taka spokojna, 20 parę kilometrów. Chcieliśmy właśnie, żeby było paru młodszych uczestników, z czego się cieszymy, że są z nami.
Już po raz czwarty w tym roku Moto Galicja przygotowała niedzielną wycieczkę rowerową. Dzisiaj jedziemy do Szyjek, tam będziemy nasz półmetek. Trasa łatwa, około 23 km. Cieszę się, że w Oświęcimiu jest tak popularna jazda rowerami. Z roku na rok tych rowerów przybywa. Fajnie, że przybywa też ścieżek rowerowych w naszym mieście i okolicach. Cieszymy się też z tego, że miasto jest też przychylne cyklistom. Dzisiaj, tak jak mówię, łatwa trasa, ale w sierpniu zaraz myślę, że z początkiem przygotowujemy taką troszeczkę długą, około 40-kilometrową. Myślę, że też będzie fajnie. Jak zawsze u nas gdzieś tam półmetek jest. Życzymy przyjemnej jazdy. Patronem naszych niedzielnych wycieczek rowerowych jest portal FaktyOswiecim. Tam znajdziecie relacje, jak i zapowiedź następnych wycieczek. Śledźcie ich.